Szanowni Państwo, już 7 kwietnia wybory samorządowe. Nasz komitet Nowa Wspólnota to ludzie pełni pasji, energii i ludzie, którym zależy na tym, aby gmina Brzesko dobrze się rozwijała. Podoba nam się, że aktualnie bardzo dużo środków inwestowane jest w drogi, w infrastrukturę sportową, w zabytki, ale także pamiętane jest o miejscach do rekreacji, takich jak wieża widokowa, tężnia czy skatepark. Ludzie z naszego komitetu to ludzie z różnych środowisk, stowarzyszeń, którzy doskonale wiedzą, jak gmina ma wyglądać, aby była jak najbardziej przyjazna dla wszystkich mieszkańców. Szanowni Państwo, 7 kwietnia liczymy na Wasze głosy.